Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Z nami jest pani minister Paulina Hennig-Kloska. Pani minister, oddaję głos.
Szanowni Państwo, za oknem jeszcze zima, ale my już rozpoczynamy wielkie wiosenne sprzątanie. To taka dobra polska tradycja. Jak Państwo wiecie, po naszych poprzednikach do sprzątania zostało nam bardzo wiele, zarówno jeżeli chodzi o legislację, ale także o kwestie wprost do sprzątnięcia, w tym nielegalne, bardzo często niebezpieczne wysypiska odpadów. Zabezpieczyliśmy na ten cel w tym roku w budżecie państwa wspólnie z Ministerstwem Finansów 200 milionów złotych, ale by ich wydanie było możliwe, musieliśmy w ubiegłym roku przyjąć ustawę, która w ogóle umożliwiała samorządom pozyskiwanie z budżetu państwa, z rezerwy celowej środków właśnie na utylizację niebezpiecznych odpadów w miejscach nagromadzonych nielegalnie, a które jednocześnie stwarzają zagrożenie dla zdrowia i życia ludzi, potencjalne oczywiście zagrożenie, a również zagrożenie dla środowiska. I dokładnie tak zorganizowaliśmy nabór. Jednym z kluczowych kryteriów, które decydowało o tym, do których lokalizacji trafią pierwsze środki finansowe z rezerwy celowej na usuwanie nielegalnie nagromadzonych niebezpiecznych odpadów, było to, w jakim zakresie, w jakim stopniu dane składowisko, dane odpady stanowią właśnie potencjalnie zagrożenie dla zdrowia i życia ludzi, ale również musiały to być tego typu wysypiska, tego typu skupiska nielegalnie nagromadzonych odpadów, których odpowiednie decyzje wydał już organ odpowiadający za sprzątanie tego typu miejsc, czyli mogło to być samorząd gminny lub regionalny dyrektor ochrony środowiska, który właśnie uznał takie składowisko za niebezpieczne do eliminacji jako zadanie własne JST. Szanowni Państwo, lata temu raport Najwyższej Izby Kontroli mówił o tym, że samorządy nie są w stanie udźwignąć tego zadania na swoich barkach. Lata temu raport Najwyższej Izby Kontroli uznał, że państwo musi włączyć się w ten proces.
Szykowaliśmy się do tego przez ostatnie miesiące i oto właśnie jest ten moment, w którym państwo podejmuje te pierwsze decyzje, bo tak, to początek wielkich porządków. Jak powiedziałam, zabezpieczyliśmy, ustawa pozwala przeznaczyć na ten cel 300 milionów złotych, a przeznaczyliśmy w pierwszej kolejności 200 milionów złotych. Miejsca tych odpadów, nagromadzenie odpadów, które będziemy sprzątać, to zwykle właśnie tak jak Państwo widzicie, odpady chemiczne, farby, lakiery, rozpuszczalniki organiczne, różne bardzo niebezpieczne dla zdrowia, życia, środowiska. Bardzo często w tych miejscach mamy już efekt właśnie, zwłaszcza szkód na środowisku i te miejsca były uprzednio wyznaczone przez wojewódzkich inspektorów ochrony środowiska jako właśnie te, które kwalifikują się do tego typu sprzątania. Potem z całej Polski informacje zbierali wojewodowie, a na koniec samorządowcy musieli wydać właściwe decyzje i ubiegać się o te środki. Wyznaczyliśmy globalnie, zgłosiło się 27 samorządów, zakwalifikowało się po ocenie formalno-prawnej na naszą listę 23 lokalizacje, 200 milionów złotych wystarcza na pierwszych 9 i to są dwie lokalizacje w województwie łódzkim, to jest Kutno i Szczerców, 4 lokalizacje w województwie śląskim, to Sosnowiec, Szczekociny, Siemianowice Śląskie i Mykanów. Siemianowice Śląskie Państwo znają, to ten słynny pożar, który mieliśmy okazję obserwować między innymi dzięki Państwa relacjom w 2024 roku, mniej więcej w połowie ubiegłego roku w Siemianowicach Śląskich. Jakich szkód tego typu składowisko może narobić, to między innymi te obrazki pokazywały nam dość jasno. Jest zakwalifikowane do sprzątnięcia. Kolejne dwie lokalizacje to województwo świętokrzyskie, to gmina Strąporków i Pińczów. I ostatnia lokalizacja to województwo małopolskie, gmina Spytkowice. Tak jak powiedziałam, mamy zakwalifikowane w tym naborze 23 lokalizacje. W tych lokalizacjach mamy gminy z województwa wielkopolskiego, z województwa dolnośląskiego. Wojewodowie dzisiaj otrzymali informacje, które są zakwalifikowane. Pozyskanie kolejnych 113 milionów złotych na ten nabór, na rozstrzygnięcie pozostałych lokalizacji pozwoli nam sprzątnąć całą 23 i jeszcze dziś będę występować do ministra finansów, na ile to będzie oczywiście możliwe z jego strony, by uruchomił również pozostałe środki w ramach dopuszczalnych właśnie ustawą w ramach rezerwy celowej do 300 milionów złotych. Ale to nie wszystko. Prowadzimy wielotorowo działania. Jak Państwo wiecie, w zeszłym roku, pod koniec roku zakończyliśmy sprzątanie Tuplic, gdzie mieliśmy do czynienia ze składowiskiem odpadów czekających ponad 10 lat na sprzątnięcie, które nielegalnie przekroczyły granice i znalazły się na naszym terenie, ale także rozmawiam i prowadzę rozmowy z zarządem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, aby wygospodarowali również i ponieśli wysiłki na ten cel w ramach swoich możliwości budżetowych, by wesprzeć również samorządy w sprzątaniu niebezpiecznych, nielegalnych wysypisk odpadów. To jest niezwykle ważny społecznie problem w Polsce i musimy robić jeszcze więcej, by wspierać samorządy w tym procesie sprzątania, w tym procesie wielkich wiosennych porządków. Tak jak powiedziałam, do zarządu Narodowego Funduszu zwróciłam się, liczę na to, że faktycznie Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w najbliższych tygodniach wygospodaruje na ten cel kwotę przynajmniej równą tej, którą przeznaczyliśmy z budżetu państwa. Szanowni Państwo, zdjęcia, które Państwo oglądacie na naszej prezentacji, to są miejsca właśnie z tych wysypisk, z tych miejsc nielegalnego przechowywania i gromadzenia odpadów, które będziemy sprzątać. Tak jak powiedziałam, zostały one wybrane, co myślę też widać na tych zdjęciach z uwagi na potencjalne właśnie zagrożenie dla zdrowia i życia ludzi, potencjalne zagrożenie dla środowiska, które w konsekwencji również stanowi zagrożenie dla nas samych. Będziemy też jeszcze w tym roku uruchamiać kolejną też pulę środków europejskich, starając się o uruchomienie środków z Feniksa, gdzie również samorządy będą mogły ubiegać się o dodatkowe pieniądze na ten cel. Tyle z mojej strony. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania w tym zakresie, to jestem do dyspozycji.
Tak, zapraszamy.